Witam serdecznie. Chcąc skorzystać z wód termalnych Uniejowa, wybrałem aparthotel Termy Uniejów, województwo łódzkie. Na booking.com w ofercie od 3 czerwca 2019 roku koszt pokoju dwuosobowego za noc od 300 do 430 zł w zależności od terminu. Hotel posiada bardzo dużą salę konferencyjną, którą zapewne można wykorzystać na wesela, chrzciny lub jakieś firmowe spotkania, a sam obiekt w sobie pomieści aż 344 osoby, no i ma 4 gwiazdki. Są tam tutaj dwa budynki, budynek A z częścią konferencyjną i restauracją oraz budynek B z zapleczem SPA. Do dyspozycji jest też duży teren zielony. Jak było widać, pod namiotem organizowane są imprezy plenerowe. Windy całkiem fajne, 4 piętra w budynku B, a na parterze jest basen. Wchodzimy do apartamentu. Apartament od 380 do 570 zł w zależności od terminu, oczywiście za noc. I widzimy, że mamy dosyć duży salon, sofę rozkładaną, wielki telewizor, stację do kawy, a za drzwiami jest część sypialna z dużą łazienką. Oczywiście tam przy drzwiach była bardzo mała łazieneczka, tak zwany kibelkownik. W dużej łazience również mamy kibelek, wannę. Wanna, co ciekawe, ma ujęcie wody termalnej. Bardzo fajnie, bo nie musimy iść do Term Uniejów, ale możemy sobie nalać do wanny uniejowskiej solanki, czyli wody termalnej około 68 stopni, mineralizacja 8 gram na litr. A w gratisie dostajemy tutaj kosmetyk z wody termalnej, żel pod prysznic około 30 zł za takie opakowanie. Z samego rana, można powiedzieć o świcie, woda termalna ma bardzo dobre ciśnienie i bardzo wysoką temperaturę, a jak już dużo osób zacznie korzystać, to ciśnienie spada i temperatura jej też spada. Pokój klimatyzowany, apartament klimatyzowany, pokoje również. Widok z apartamentu na czwartym piętrze. Tam jest właśnie trasa dojazdowa, boisko sportowe uniejowskie. I jeszcze rzut na to, co dostajemy. Dostajemy szlafroki, kapcie, jest deska do prasowania, żelazko, a poranna kawa jak najbardziej możliwa do wypicia. Panel sterowania, ale klasyczny klucz. Zapewne Tutaj deweloper ma w planach zrobić karty magnetyczne. Jeżeli chodzi o basen, jest dosyć bardzo wygodny. 3 tory do pływania. Głębokość po całości jest 1,20 m, antypoślizgowa podłoga. Tutaj sauna, jako stary sauniarz od razu się przyczepię, że ucieka spod drzwi od sauny suchej. Temperatura w saunie mokrej nie ma węża do polewania wodą, a prysznice są otwarte dla wszystkich zwiedzających, w związku z czym jak zrzucimy ręcznik, to na stroju Adama i Ewy nie można się za bardzo opłukać. Idąc na termy Uniejów, mamy do dyspozycji bardzo fajny taki, jakby to powiedzieć, chodniczek, który możemy sobie tam już dojść. Woda termalna pochodzi z 2 km głębokości, jest idealna na reumatyzm, na bóle kręgosłupa i innego rodzaju nerwobóle. No i korzystnie działa na naszą urodę. Bardzo fajne, ciekawe miejsce. Zapraszam, można skorzystać. Cennik termy Uniejów dosyć wysoki. Niestety, po taniości się nie ogarniemy.